Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne panienki, panienki, które są oczywiście wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również panienki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich zapraszam, zachęcam do słuchania, do oglądania, a osoby, które są tutaj pierwszy raz, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, to Was nic nie kosztuje, oprócz tego ułamka sekundy, że klikniecie ten przycisk. Dobrze, panienki moje piękne i przystojni panowie, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy, podgląd tygodniowy na tydzień od 19 do 25 czerwca. Zobaczymy, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę, a na co uważać. Także nie gadamy, zaczynamy. No i okej, pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie do Was pasować, nie wszystko będzie z Wami rezonować. Bierzcie wyłącznie te energie, które się z Wami zgadzają, a te energie, które kompletnie się nie zgadzają z Waszą obecną sytuacją, odrzucajcie. Dobra, panienka, panienka. Wyzwanie dla panny na ten tydzień. <clears throat> Co ciekawego w pracy, w finansach. Aha, pojedzie ta koparka, czy nam będzie tutaj brzęczeć za oknem? Mam nadzieję, że pojedzie. Dobra, co ciekawego w miłości? I rada. No panienko, nudzić ci się nie będzie. Nudy nie ma. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, czy sobie tego życzycie, czy nie życzycie, ale nudy ogólnie nie ma. Troszkę, wiecie, no trochę konfliktowo. Dobra, dobra, panieneczki. Wyzwanie dla Was na ten tydzień. Energia z zewnątrz, bardzo często osobiste wyzwanie. Aura, klimat tego tygodnia, taka, wiecie, to jest taka energia patronująca i takim hasłem bezpieczeństwa, takim wręcz kodem zabezpieczającym dla panny w tym tygodniu niech będzie samoobrona. Drogie panieneczki, w tym tygodniu absolutnie nie daj sobie wejść na głowę komukolwiek, zwłaszcza komuś z trygonu ognia, bliźnięta. Jeśli powiedziałam bliźnięta, to być może bliźnięta, spojrzałam tutaj na kartę. Ale jeśli powiedziałam tak, bliźnięta, baran, lew lub strzelec, tak, nie daj sobie wejść na głowę, bo mam takie wrażenie, że będą ataki ze strony jakichś ludzi w waszą stronę, tak? Nie? Bardzo często ta energia właśnie wskazuje na ludzi, którzy mogą nas atakować, na takich nawet ludzi, którzy wręcz mogą nas nękać, albo takich ludzi, którzy są bardzo tacy upierdliwi, powiem w ten sposób, tacy zaborczy, czegoś ciągle chcą, czegoś ciągle oczekują, wymagają, a od siebie nic nie dają, tak? Więc tutaj takie odpierać takie ataki takich ludzi wszelkich. Ale to też, kochani, taka energia, która mówi, że mogą być też takie wydarzenia i sytuacje, które troszeczkę będą niesprzyjające dla Was, troszeczkę będą po prostu psuły Wasze plany na ten tydzień i trzeba będzie po prostu temu się jakoś opierać lub no, jakoś wszystko pogodzić ze sobą, tak? No warto, panieneczki, żebyście w tym tygodniu byli przygotowani na wszelkie ataki, które właśnie mogą zakłócać Wasze plany, taka samoobrona przede wszystkim. I wiecie co? Też tu jest obrona własnego zdania. Obrona własnego zdania, takie też prywaty na ten tydzień, więc to miejcie na uwadze. Dobra, panieneczki, przechodzimy do pracy. No i tutaj mamy jakiś konflikt, kochani. Mamy bardzo taką energię tutaj, bardzo taką żrącą, nie? Taką konfliktową, to jakieś rywalizacje, to mogą być rywalizacje między współpracownikami, mogą być jakieś intrygi, mogą być jakieś plotki, wiecie, takie tego typu wojenki. Mogą być, wiecie, ktoś tutaj miesza, tak? Ktoś tutaj miesza w sprawach zawodowo-finansowych panny nawet. Także miejcie się, panieneczki, dobrze na baczności, nie? Ale wiecie co? Tu się będzie działo, nie? Będą jakieś te intrygi, będzie ktoś tutaj knuł coś za plecami, będzie próbował może kogoś wygryźć ze stanowiska po to, żeby kogoś innego na to stanowisko, prawda, dosłownie posadzić. Może ktoś chcieć wygryźć panienkę, więc tutaj mogą takie się pojawić historie, może ktoś po prostu pod kimś dołki kopać. Panienka będzie tego świadoma, panienka będzie to widziała, ale mam wrażenie, że tutaj z tą kapłanką panienka będzie po prostu ponad to, tak? Albo właśnie, albo to jest taka rada dla Was, panieneczki, żebyście właśnie były ponad to, dokładnie, nic nie robić, absolutnie nie wtrącać się w to, co widzicie, Wy to widzicie, będziecie to wiedzieć w tym tygodniu, ale usiądźcie sobie z boku i się po prostu bacznie przyglądajcie. Dużo się dowiecie, skąd te konflikty się wzięły, skąd te takie dziwne intrygi się biorą i po co, tak? Także tutaj dużo się dowiecie i postawcie też jeszcze w tym tygodniu przy okazji, wiecie, na dyskrecję, właśnie na dyskrecję, nie? To takie wiem, ale nie powiem. I zbierajcie informacje. Zbierajcie informacje, bo mam wrażenie, że one mogą się z czasem Wam bardzo przydać. <clears throat> No. Gdzieś się mogą przydać. Uważajcie, kochani, jeszcze jeśli chodzi o sprawy finansowe i zawodowe, na ludzi, którzy mogą chcieć zaszkodzić panience właściwie pod pozorem takich dobrych rad, nie? Taki przyjdzie wujek czy ciocia dobra rada i będzie coś próbowała doradzić finansowo czy zawodowo. Ja Ci podpowiem, ja Ci to pokieruję. Miejcie się jednak na baczności, wsłuchujcie się bardzo dokładnie, bo tam między wierszami może się okazać, że te dobre rady niekoniecznie są takie dosyć dobre. Może i dobre dla tej drugiej osoby, ale czy dla panienki nie wydaje mi się, kochani, tak? I jeszcze to jest takie, wiecie co, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, więc panieneczki, jeżeli widzicie jakąś rywalizację, właśnie o jakieś stanowisko, o nową pracę i tak dalej, no lepiej usiąść z boku i po prostu się przyglądać, wiecie, bo czasami kwalifikacje, umiejętności bronią się same, a nie, wiecie, pokazywanie, że kto jest bardziej widoczny. Także taka tutaj rada panieneczki dla Was. A idziemy do miłości, idziemy do miłości. Tu też, kochani, tu się też będzie działo. I teraz, drogie panieneczki, tak. Dla singli, to ja mam tutaj wybór między dwiema osobami, tak? Między, wiecie, takim typowym łobuzem, a typowym nudziarzem. <laughs> Między takim, wiecie, ryzykownym motocyklistą, a spokojnym domatorem, tak? Więc tutaj możecie mieć taki wybór między takimi osobami. Na kogo padnie wybór, no to oczywiście panienka już będzie wiedziała najlepiej, czy chcecie, wiecie, siwe dymy i te inne motory, czy po prostu chcecie spędzać wieczory po prostu przed telewizorem, Netflix and chill i tego typu sprawy, tak? No, także tutaj będzie taki wybór. Ale dobra. I teraz tak, kochani, bez względu na to, czy jesteście w związku stałym, czy jesteście singlami, może być też tak, że wy spotykacie jedną konkretną osobę. Czy to mężczyzna, czy to kobieta, może być i to, i to, ale z naciskiem na mężczyzna. I to jest taki mężczyzna w tym tygodniu, oj, niby dobry chłop, nie? Niby dobry chłop, ale to taki kawał zarazy. Tak to czuję, nie? No nie jednego nerwa w tym tygodniu może panience zepsuć, no dosłownie. Mhm. To takie, wiecie, z byle powodu, mam, tak to czuję, ten raczej mężczyzna, wiecie, to jest taka bardziej męska energia, więc panienki, to może być wasz partner lub jakaś nowa poznana osoba, a wy, panowie, jeśli mnie tutaj słuchacie, jesteście tutaj, to wy możecie mieć takie skłonności. Tak, z jednej strony dosłownie takie rzucanie się jak wsza na grzebieniu przysłowiowa, a za chwilę, wiecie, wychodzi, przeprasza, mówi, że wszystko będzie dobrze, że wcale nie chciał, że nie panował nad sobą, udaje kompletnie, że się nic nie stało, albo że nic nie pamięta, prawda? I jeszcze mało tego, nie dość, że weźmie, nie wiem, zwyzywa, wydrze się, kłapnie gdzieś tam drzwiami, to potem jeszcze, że niby to kobieta przesadza, nie? No możecie mieć do czynienia z taką osobistością, tak jak mówię, albo wasi partnerzy, drogie panie, będą mieli takie skłonności w tym tygodniu, albo wy, panowie, będziecie mieli właśnie tacy, troszkę będziecie rozjechani pomiędzy tutaj właśnie takim rzucaniem się dosłownie, a stoickim spokojem, nie? Taki, wiecie, trochę pozer, nie? Taki pozer, granie winiątka, a to taka, kurczę, zakała, jakich mało. <laughs> Także tutaj nie lada wyzwanie, nie? Nie lada wyzwanie, żeby sobie z takim osobnikiem poradzić. No i tutaj jest tą energią oczywiście główną, no to co? No to odpierać ataki. <laughs> No odpierać ataki. Ale dobra, przejdźmy do rady, kochani. Bo mi się ta rada podoba, bo wiecie, możecie się troszeczkę czuć w tym wszystkim, bo tutaj w pracy te konfliktowe takie energie, troszkę tutaj w tych miłościach, w tych związkach też taki ten człowiek troszkę konfliktowy, prawda? Lub konfliktowy, jak ja się nie mogę dzisiaj wysłowić, konfliktowy wybór między dwiema osobami. I tak możecie się czuć właśnie troszkę zmęczeni, może troszeczkę tacy przyatakowani też tym wszystkim, ale wiecie co, panieneczki, skupcie się w tym tygodniu na działaniu. Właśnie, na obronie samego siebie, swojej przestrzeni przede wszystkim, swojego dobrego imienia, ale nie walce, nie? Bo tutaj ta piątka buław się odwróciła, więc nie walczcie, tylko po prostu postawcie pewne granice, takie bardziej Postawcie na takie pokojowe rozwiązania, ale stanowcze. O, w ten sposób, nie? Bo tutaj jest koniec problemów, jak najbardziej widoczny, a właśnie te takie bardziej pokojowe rozwiązania na spokojnie, z takim stoickim spokojem, to jest najszybsza droga do harmonii i do spokoju. I mam nadzieję, że do końca tygodnia uda się ogarnąć te konflikty właśnie w pracy i te konflikty z tymi facetami, co sami nie będą wiedzieli, czego chcą. <laughs> I tu też panowie, wiecie, ja to żartuję sobie, to takie, no takie mamy karty, wiecie, ja tutaj czytam obrazki, ale możecie mieć taką skłonność w tym tygodniu, więc tutaj też tak postarajcie się wyważyć, nie, te emocje. Może gorsze dni, może gorszy tydzień. Wszystko rozumiemy, wszystko rozumiemy oczywiście, aby to się nie przedłużało za długo i będzie super. No i dobra, no to co? No to aniołek, nie? Cóż aniołek podpowie? Odważ się zdobywać nowe doświadczenia. <clears throat> No tak, nowym doświadczeniem dla niektórych <laughs> panienek może być przede wszystkim właśnie unikanie tych konfliktów, nie? Bo tutaj dosyć trudno będzie uniknąć tych konfliktów, bo tu wy będziecie i w życiu osobistym, prawda, i w życiu zawodowym wmieszani w jakieś konflikty. A może panieneczka, dobrze by było, żeby w tym tygodniu stała się jakimś takim mediatorem, albo właśnie jakimś takim obserwatorem i wyciągaczem wniosków, prawda? Więc tutaj warto no, skorzystać z tej okazji, bo być może panience uda się tutaj jakiegoś osobnika, wiecie, tak zrównoważyć psychicznie, że tak to nazwę, lub jakieś tutaj intrygi odkryć, no i po prostu posprzątać miejsce pracy z osób, które tam być może nie powinny nawet być. Ale już więcej nic nie mówię, także odwaga, odwaga, samoobrona i sztywne granice dla Was w tym tygodniu, drogie panienki, niech będą hasłem bezpieczeństwa. Okej, panieneczki, no to co, życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia, mnóstwo pozytywnej energii, a my widzimy się, słyszymy niebawem. Tymczasem żegnam się grzecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!